Rodziną. Gra jest po polsku, jak widzimy, nie będziemy mieli trudności z wyjaśnieniem sobie całej historii, ale przede wszystkim ustawienia. Rozrywka. Grafika bardziej mnie interesuje, sterowanie, opcje Dobrze. Start, interakcja, lewy przycisk myszy, pomoc F, szybszy chód, lewy shift, wstecz domyślne, czyli na za dużo jakiegoś takiego inwentarza czy czegoś nie mamy. No dobrze, to zaczynamy nową grę. Uwaga, ta gra zawiera przerażające sceny oraz nagłe wzrosty napięcia, czyli możemy liczyć na jakieś jumpscary, chodzące straszydła i inne tego typu rzeczy oczywiście. Tam coś było, że autorzy nie odbierają, nie biorą odpowiedzialności za to, co się stanie. Przytrzymaj, spokojnie. Odpręż się, oczyść umysł. Cały umysł. Steven Donnell. Znalazłeś się tu, gdyż twoje zaburzenia zaczęły wymykać się spod kontroli. Dałeś normalnie funkcjonować i zawładnęły tobą niepokojące myśli. Poddam cię teraz mojej autorskiej terapii, wyświetlę ci film, który stworzyłem. Po prostu od razu powiedzcie, że jesteśmy czubkiem. Po zakończeniu opowiesz mi, jakie odczucia w tobie wywołały oraz czy zauważyłeś w nim coś niepokojącego. Ptasiek, ptasiek, lasek, górki, ptasiek, listki. To nie wiem, ogień, niedźwiadek, ludzie, wampir. Co i pewnie jakiś zaraz paszcza nam się pokaże. Koniec filmu. Światła też. Znaczek wczytywania. Prawdopodobnie znowu się obudzimy w jakimś przytulnym pomieszczeniu, pozostawieni na łaskę sami sobie. Chowając się w kątach ciemnych zakamarkach, uciekając znowu nie wiadomo przed czym, co będzie wnętrzyło nasz umysł, choć możliwe, że nic nie będzie za nami podążało.
Mieliśmy wspaniały sen. Chyba raczej koszmar. Dobra. Jesteśmy przytomni, jesteśmy przytomni. Mamy jakieś to chyba... Może nasze biurko? Dlaczego nie ma naszego cienia? No nieważne, dobrze.
The patient's data. Edward, 41 years old, day September 1st. I know Edward as far back as I remember. He worked as a gardener in our neighborhood. From the preliminary interview, I got to know that he suffers from a dream disorder. He has constant nightmares and can't sleep well, as well as a memory disorder. Sometimes he doesn't remember what happened a couple of days or hours ago. I have some suspicions connected with this case, but it's too early for the detailed diagnosis.
Super, będzie nas może gonił jakiś nawiedzony ogrodnik. Nie mogę kucać. Projekt Edward. Wstępny wywiad, wstępna diagnoza, przetestowanie nowej terapii, czekanie na rezultaty. Albo gra będzie na zasadzie coś jak Layers of Fear. Macha! Przytulny gabinecik z przytulną muzyką. Widzę pająka. Co mam w szafie? Piłkę.
A ja dopiero.
Zdjęcie rodzinne.
Twoje.
Hello! Dzień dobry. Drewniany samochodzik. Super. Coś tu jest? Nie ma nic. To otwieramy. Mamy gazetę. Psycholozine. Eksperymentalna metoda leczenia doktora Dowella. Budzi kontrowersje. Coś więcej? Tak, więcej. Chciałbym nie wchodzić. Czy wydarzyły się tutaj jakieś tajemnicze rzeczy, że aż musiała chyba zainterweniować policja? Tutaj tak samo. Czyli co mi pozostaje? Idę tylko na dół, plus te dziwne obrazki pomordowanych zwierząt i uśmiechniętych aniołków. Co to jedno ma wspólnego z drugim, nie mam jeszcze pojęcia. Dobra, pierwsze piętro.
A family tragedy. A mother and child were murdered, and the violator was...
Pewnie my. Stłuczone lustro. Jakieś habazie.
Nuty. Nuty. Obłąkana symfonia. Super. Świetny tytuł. Hello.
Go.
Kula do kręgli. Tak, coś mi się wydaje, że to będzie coś na zasadzie Layers of Fear, że kolejne pomieszczenia będą nam się otwierać z biegiem czasu. Tutaj mogę coś otworzyć, nie mogę, ci udaje się do jedynych po prostu drzwi z zerwanymi. Nie, przepraszam, drzwi nie ma. Zerwaną taśmą i sobie zwiedzam. Jeżeli coś tu jest miłego, chce mi powiedzieć dzień dobry, to od razu zapraszam, żebym miał po prostu od razu na początku <clears throat> wstępu, co się <clears throat> dzieje. Droga pani Doel, przypominam, że dała mi pani wolną rękę co do zagospodarowania jednej części ogrodu. Postanowiłem więc posadzić w większości tam dalie, które zaakceptowałem. Zaakceptowałem kwiatami
Zaakcentowałem kwiatami clematis.
klematisu. Wszystko otoczyłem białymi makami. Będzie pani zachwycona, Edward. Super. Coś mi się wydaje... Telewizorek. Mogę wyłączyć? Oczywiście nie. Śnieżno-biały telewizor, stały, stary. Stały.
Honey, please turn off the TV. It's gonna be stormy.
Jasne. Dobra, czy coś jeszcze mogę zrobić?
Zobacz lokal.
Zaraz, muszę przeszperać tutaj całą kuchnię. Język angielski 5, matematyka 6, przyroda 6, wychowanie fizyczne 5, etyka 6. Wow. Susan Doel. Nasza córeczka.
Mądre dziecko.
Halo? Pewnie. Uuu. Zmiana otoczenia, zmiana nastroju. Prawdopodobnie jesteśmy w naszym gabinecie. Co tu mamy? Nie pisz. To jeszcze nic pewnego, proszę przyjść do kostnicy, pomóc w identyfikacji.
Patient Edward, 41.
Dzień 11 września.
Day September 11th. Patient has told me about his dreams where he tries to murder his wife and child. As far as he said before, he's a bachelor and He hasn't said anything about children.
Mówiłem, że to będzie mordercą.
It could be some traumatic memory from his childhood. I have to get to know about it during our next meeting. It is a harder case than I expected. Some symptoms indicate that the patient can possess a multiple personality. But these are only suspicions. I have to ask my friend, Abraham.
Którego? Lincolna? Czyli co, mamy podwójną osobowość, tak? Od razu powiedzcie, że jesteśmy wariatem, to jest raz i mamy syndrom doktora Jekylla i pana Hyde'a. Kaciuś! Zajebista kaczka, nie ma co. Drogi Abrahamie, przepraszam, że tak długo nie pisałem, przez sprawy rodzinne i zawodowe nie miałem czasu. Mam nadzieję, że u ciebie wszystko w porządku. Co u twojej żony Berty? Prowadzę teraz sprawę pewnego pacjenta Edwarda, lat 41. Skarży się na kłopoty z pamięcią i snem. Zauważyłem u niego też nieznaczne tiki. Od czasu do czasu porusza nagle i w dziwny sposób małym palcem w lewej dłoni. Opowiadał mi o koszmarze, który ciągle go męczy. To jedyny sen, jaki pamięta. Twierdzi, że próbuje w nim zabić swoją żonę i dziecko. Nie udaje mu się to, bo za każdym razem budzi się przed samym końcem. Jest to bardzo dziwne, ponieważ Edward jest kawalerem i nie ma dzieci. Co ty myślisz? Wydaje mi się, że to początki schizofrenii albo mnogość osobowości. Ty jednak masz większe doświadczenie z psychopatologii. Pozdrawiam, Steven Dolan. Fajnie. Czyli po prostu <clears throat> idziemy. Tak. Klinika. Co? Jedyne otwarte drzwiczki, rozumiem? Kostnica na razie zamknięta. Tutaj też. Tutaj nic. She may look clean, but to be spiritus.
Przeróżne narzędzia.
Coś tutaj mamy? Same prochy. Matka oraz jej siedmioletni syn zamordowani. Świetnie, i to pewnie my jesteśmy sprawcą. Tak, wiem, któryś raz powiadam, ważny główny bohater odpowiada za wszystko to, co najgorsze. Nie wiem, czy dobrze pisałem.
Chyba źle. Jak każdy i tak jesteśmy pacjentem.
Jeszcze raz. Tajemniczka.
Tam jeszcze wszystkiego nie zwiedzimy. To może zostawimy sobie na deserek. Chyba że jakaś tajemnicza siła sprawcza nie będzie chciała nas stąd wypuścić. Co też jest bardzo wszystko prawdopodobne. Dzień dobry, pięterko. A, to była winda. Czyli nic nie straciłem. Tam, di dam, di dam. Wow! Nie wiem, co to do cholery było, ale było dobre.
To my mamy problem z sobą.
Jakaś postać. Ileś tutaj rączkę z jakimiś fajnymi szponkami. Coś pewnie, co będzie chciało nas. Powtarzam to po raz setny, po raz enty, po raz dwudziesty, któryś może więcej, żadnych dzieci do cholery w horrorach. Klucz do jej serca znajduje się tam, gdzie rozpocząłeś swoją podróż. To znaczy gdzie?
Śrubokręt?
Klucz do jej serca znajduje się tam, gdzie rozpocząłeś swoją podróż? To znaczy gdzie do cholery? Gdzie? Nie być. Znajduje się tam? Znajduje się tam, gdzie rozpocząłeś swoją podróż. Czyli muszę wrócić do swojego gabinetu i jeszcze raz przepatrzeć wszystkie notatki, które tam się znajdują. 6. To może być kluczem.
Sprawdź wzrok. Tego nie pamiętam, żeby było. Pokój numer 6. 629. Prawdopodobnie. Hasło 629. Ta! Wizja potrafi być bezpieczna. No. 629, tak, tak. Spoko. Coś mi zostawiło fajną wiadomość. A więc znowu zjeżdżam na dół. Ale fajnie. Pierwsza mała krótka wskazówka i łamigłówka. Najlepsze to jest to, że idziesz, bierzesz coś, odwracasz się i coś za tobą stoi. Co nie wiadomo. W ogóle nie wiadomo, czy tutaj coś będzie nam chodzić. Gra może być po prostu postawiona na samą po prostu sytuację wstrząsowo-szokowe, bez żadnych postaci. Dzień dobry, kostnico. O kurwa. Zachciało ci się gadać? No to masz. Teraz się bój. Brak podobieństwa.
Uciekło.
Poszło się pobawić.
O.
Może bez takich, bo tam jeszcze nie zwiedziłem niczego. Jakby poszywane usta albo rentgen. Brak podobieństwa, no za wiele mi to nie mówi. Siema! No to już chyba wiem, z czym będziemy mieli do czynienia. Tak.
Kurwa, gdzie ja jestem? Co to za grota? Albo to mój mózg? Nie za bardzo rozumiem. Ptaki, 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 wszędzie ptaki. Nic innego, wszędzie ptaki. Co to jest? Co? Że co? Co? Mam latać tym małym ptaszkiem? W ogóle pokaż ty się. No, zajebisty jesteś. Aaaa! Kumam czacze. Kumam czacza, kumam. Jesteśmy ptakiem w odmętach umysłu. Latamy, zwiedzamy. Tylko pytanie co? Nie wiem do końca. Bezpiecznie muszę dofrunąć do samego końca. Trochę debilna rymowanka, ale... Ja nie chcę mi się myśleć na to. Odpowiedzi. Ptaszki! Dofrunęliśmy do jakiegoś nagrobka. Oświetlonego nagrobka. Światło. Gdzie obrazy? Tak, słucham.
Gain control over him, please. Please.
Świetnie. To uwielbiam. O! Tym razem jakiś park. Czy co to jest? Park. Dobra, pytanie A. Może to nasz ogród jest zamknięte. Coś albo ktoś ma klucz. Pierwsze, nie mogę kucać. To jest już dosyć taki mały, mały minusik. Grabarz czy ogrodnik? No pewnie ogrodnik. Przywita nas łopatą. Tak? Cześć! Trudno. Mam dar... No mówiłem, że dostaniemy łopatą po mordzie. Jakby to było inaczej.
Mhm.
Przyjemna muzyka. Idealnie nadaje nastrój temu, co może się zaraz zdarzyć. O tak. Idę otworzyć magiczne drzwi. Chyba ktoś czerpał z opowiadania Hitchcocka. Co, ogrodnik za mną biegnie? Nie. Jeszcze nie. Na jakąś panią już się natknąłem. Teraz brakuje mi ogrodnika. Żeby znowu dał nam łopatą po mordzie.
Daddy, play with me.
Duchu mojej córeczki, daj mi spokój. Gdzie jest granica między jawą a snem? Czym jest nasze życie? Czy jest ono tym, co śni, czy też tym, co wyśnione? Powiedz, co byś zrobiła, droga Susan, gdybyś nie mogła spać. Czy zdołałabyś zapanować nad snem, który nie przychodzi do ciebie, ale cię nawiedza? Eddie. Super. Świetnie. Akt zgonu. Imię i nazwisko Theodor Dowell. Wiek 7 lat. Czyli nasz synek. O ile to my jesteśmy tym Dowellem. Płeć mężczyzna. Miejsce zgonu dom rodziny. Przyczyna śmierci uduszenie we śnie.
Daddy, why did you allow him?
Na co pozwoliłem? Co to jest? Co? Ja tu przed chwilą byłem. Słyszę telefon. Muszę wyjść. O, telefon się pojawił. Fajnie. Halo?
Daddy! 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 He's here! He's here! He's back! He's back!
On tu jest, on wrócił. Ale kto, to nie wiadomo.
Zaraz się dowiemy.
No dobra, fajnie, pięknie, przyjemnie i chyba na tym zakończymy sobie pierwszy odcineczek, tak mi się wydaje, ale to nie oznacza, że nie będziemy nagrywać, bo będziemy. W ogóle chyba w krótszych partach będę wrzucał te filmy, bo ostatnio coś mi YouTube nie chce wrzucać filmów dłuższych niż jedną godzinę.
Rise of Insanity, a ja was żegnam z tego pierwszego odcinka tego dosyć fajnego horrorku. Na razie.